Witajcie kochani, zapraszam Was na film, który wcześniej nagrałam, ale nie wstawiłam i przepraszam za tak długą nieobecność. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i dziękuję, że jesteście. Zapraszam do oglądania. Pa!
Tutaj, kochani, mamy zakupy ze Spara. Jak widzicie, czereśnie, tutaj ziemniaczki, jabłka. Tutaj takie praliny kupiłam w czekoladzie z nadzieniem wódka, schab biały na parze. Kabanosy klasyczne były w promocji 29,90, zazwyczaj tam są 43 zł. I takie serki kremowe, dawno nie miałam tych topionych, 2,79 za jeden serek. Później tutaj mamy pomidory malinowe były brzydkie, kupiłam zwykłe, ale to tak bardziej do sałatki, były za 4 zł. Mleko zagęszczone z błonnikiem oraz ocet winny z wina czerwonego. Nie wiem, ile kosztował, 7 czy ileś złotych. Następnie kolejne te pralinki z nadzieniem whisky oraz ser rycki Edam. Nie wiem, 4,99 chyba kosztował, czy 5,99. Oraz tu schab wieprzowy 21 zł za kilogram. I mango, ananas, ten sok. Wiecie, że ten sok kosztował już 6 ileś, 6,29. Masakra po prostu. No i kupiłam takie tam też zdrapki. Ale zdrapki to tam chyba innym razem Wam pokażę. I to by było tyle. Teraz zakupy z Intermarche. Mleko 3,39. Kupiłam takie mleka 3. Piątnicy. Inka karmelowa chyba 8 z groszem. Następnie takie jogurty kremowe, czarna porzeczka i tu jakieś jest tam jakaś granola. Takie sosy koperkowo-ziołowe, później przyprawa tzatziki. To mam do sałatek. Tutaj tiramisu, mascarpone. No takie deserki. Były w jakiejś tam promocji. Wiadomo, one są nawet dobre. Tutaj ogórki zielone, mleko zagęszczone, niesłodzone, taki hummus i do tego były dołożone paprykowe i do tego dołożone były takie jakieś tam krakersiki. To mój Dawid zjadł.
Następnie takie frykadelki w sosie musztardowym. To są takie rybne kotleciki opiekane w sosie musztardowym. Pierwszy raz to kupiłam. Nie wiem, ile 5 zł kosztowało. Kolejny sos grecki i sos czosnkowy, sałatkowy. Później tutaj jeszcze jest szponder wołowy. To do rosołu. Taki kawałek kupiłam tam chyba niecałe 9 zł. Nitki też do rosołu. Mam zamiar właśnie zrobić rosół. I takie kabanosy jałowcowe. Tutaj widzicie, no nie wiem ile kosztowało, 5-6 zł były na promocji. Taka paczuszka. A normalnie chyba niby 8 kosztują. Serki wiejskie do sałatek oczywiście. I kolejny taki jogurt kremowy z granolą. I kolejny serek wiejski. Następnie koncentraty pomidorowe, one kosztowały chyba około 2 zł. Serki wiejskie chyba tam były 2,39. Następnie koperek 2,50. I tutaj mam porcję rosołową oraz skrzydełka do tego rosołu. Bułki kajzerki 10 sztuk oraz taka pita. Kiedyś po prostu tutaj mięso się włoży, jakieś warzywa i tak na szybko jakiś obiad będzie albo kolacja. Nie wiem, jeszcze jej nie miałam. Znaczy już kiedyś kupiłam taką pitę, ale jeszcze jej nie jedliśmy, także jeszcze nie próbowałam. I to by były te zakupy ze Spara. Tak jeszcze szybko weszłam do Actiona i kupiłam wam parę rzeczy, bo tego tak przeleciałam. Taki płyn do kuchni. Gdzieś tam słyszałam na niektórych vlogach, że jest w miarę ok. I on kosztował, nie wiem ile kosztował, 6,19. Tutaj takie chusteczki nawilżane. Zawsze się przydadzą. One kosztowały 3,69. <coughs> Przepraszam. I tutaj jest 90 sztuk. Takie zwykłe dla niemowląt tradycyjne chusteczki. Następnie taki płyn <clears throat> do toalety. On 4,39 kosztował. I takie taśmy. 6 takich taśm. Naprawdę one tak 2,89. I tutaj taki zapach. Kupiłam. Ten zapach kosztował <clears throat> 6,99.
I on, aha, no i jeszcze kupiłam tutaj do kawy pianki. I te pianki kosztowały 4,95 oraz taki zwykły koszyk 4 zł kosztował, taki do przechowywania. Dość spory jest ten koszyk. No naprawdę taki no duży. Nie wiem, ile on tam ma tych, ile ma centymetrów, ale 40 myślę, że długość jest. Także to by były takie zakupy z Action. No ten odświeżacz kupiłam wcześniej. Nie wiem, czy tam Wam nagrywałam. No i ten zapach wyjątkowo mi nie podchodzi, no nie podoba mi się. I dlatego zakupiłam ten drugi i go oczywiście wymienię. Tutaj mam już kawkę i sobie wezmę, dołożę te pianeczki, które kupiłam. Czasami kupuję te pianki. Miały być do kawy. Te pianki, oczywiście kubek świąteczny. No ale jak się okazało, to mój Dawid tak przychodził, tak podjadał, że nie ma tych już pianek. No i tutaj kawka taka Malibu, ja je kupuję właśnie na Allegro, przysypuję do słoiczków. Chyba 11 zł 100 gramów kosztuje takiej kawy. Sobie wezmę, zjem czereśnie. To mleczko dolałam do kawki i tak sobie pójdę na balkon. Usiądę sobie, może poczytam książkę. Zobaczę, o tutaj już widzicie, mam pianeczki wsadzone do kawki i sobie wypiję tę kawkę. No a mój Dawid się już obronił. Maksymalną ilość punktów dostał, także jestem zadowolona. To tutaj czereśnie, pianeczki i idę na balkon. Tu na balkonie, o, tak wyglądają moje turki, aksamitki. Nie wiem, każdy tam inaczej je nazywa. No, także dość ładnie mi tutaj one rosną i tak jakby było kilka rodzajów tych aksamitek. I tak patrząc po tych kwiatkach. No a tutaj <clears throat> mam ten koperek, komarzycę i jeszcze jakieś niby kwiatki, ale to tak, no tak sobie rosną. <laughs> Słabiutko, ale tam coś tam rośnie. Następnie tutaj mam te pomidorki, takie małe jakieś. I tu jest ten pomidorek, który zasadziłam sobie z własnych ziarenek. Takich z normalnego pomidorka, nie wiem, czy to był papryczkowy, czy koktajlowy, jakieś małe pomidorki. No i tutaj coś tam rośnie, kwitnie. Pomidorków jeszcze nie widać, nie wiem, czy w ogóle coś wyrośnie. A te tutaj pomidorki, no to są takie z ziarenek, o takich, o, z takich nasionek, pomidor karłowaty, maskotka. No to takie do uprawy takiej No dla takich lajków. No tutaj sobie usiadłem, tutaj odłożony mam już parasol, bo nie jest dzisiaj gorąco. No tutaj mam bonsaja, tak się troszeczkę zdziczał, jakby to powiedzieć. No tam mam siatkę z wieszakami. Jak po prostu robię pranie, to tam wieszam ciuszki na tych wieszakach. No a tutaj tak mam pod blokiem właśnie taką zieleń, dużo drzew i takie piękne niebo. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie moich filmów. Pozdrawiam Was. Tutaj, moi kochani, tak na szybko jeszcze robię obiad, ale to taki naprawdę szybki, szybki, bo troszeczkę czasu mi zeszło na tych zakupach. Obieram ziemniaki i będzie taki szybki sosik, znaczy sosik, taki szybki obiad. Ziemniaczki, jajko, kapustka i to wszystko. Także jak już wspominałam, mój Dawid się już obronił. No, tytułu pracy Wam nie powiem, bo no jest taka bardzo, bardzo no, bardzo skomplikowana nazwa. Także się obronił. Teraz chce iść na studia na biotechnologię. Musi złożyć papiery, ma bardzo mało czasu już. I chce złożyć na biotechnologię z wykładami po angielsku oraz na biotechnologię z wykładami po polsku. Oczywiście w zależności jak na którą się dostanie. Jeżeli by się dostał na jedną i drugą, no to oczywiście wybierze tę po angielsku. Na magisterkę, nie już w tej chwili. No i chyba tyle, jeżeli chodzi o te jego. Później wkleję może ten tytuł jego pracy, jaki miał. I to chyba by było tyle. Tutaj już mam ziemniaczki pokrojone, obmyte. Ja tutaj tylko wlewam troszeczkę wody, albo tak z opłukania przykrywam przykrywką i gotuję, podgotuję, później zostawiam, aż one same dojdą, bo to są te garnki Zeptera, czyli po prostu nie potrzeba tam nie wiadomo ile wody, tylko trzeba po prostu przypilnować, że jak się już do końca do tej czerwonej nagrzeje, ta wskazówka się przesunie, to trzeba wyłączyć i one się już tam same dogotowują, te ziemniaczki.
Także tutaj te ziemniaczki zaraz będę wstawiała. Ja ziemniaki rzadko solę. Czasami solę, czasami nie, ale w zasadzie w większości ich nie solę. Także tak to właśnie wygląda. Tutaj jeszcze zrobiłam tak na szybko taką kapustę, czyli po prostu tylko wrzuciłam kapustkę. Tu już mam takie resztki tej kapusty, ale do obiadu dzisiaj wystarczy. Kapusta, trochę koncentratu, troszkę octu i już. I tutaj jest taki mój obiadek, czyli ćwikła z chrzanem oczywiście kupna, ta kapustka, ziemniaczki z koperkiem, no i jajko sadzone. Szybki, zwykły obiadek, nic szczególnego. Dziękuję Wam, moi kochani, za to, że mnie oglądacie. Tutaj to takie zdjęcia księżyca dla Was. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jeżeli się podobało, proszę o kciuki w górę, o komentarze i subskrypcję. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam i dziękuję za wszystkie miłe słowa. Pozdrawiam. Pa.